Jak fajnie jest mieć bogatych rodziców. Ale co zrobić, jeśli w ogóle nie chcą się dzielić? Pożałujesz tego, mamciu. W końcu jestem w domu. Ups, muszę wytrzeć stopy. Super, duże ilości pieniędzy są przydatne. A no tak, już sobie przypomniałam. Marlenko, co ci tyle zajęło? Hej, mamo. Ups, ale ze mnie nie zdara. To nic, kupisz mi nowego iPhone'a, prawda? Tak nie może być. Jak możesz tak robić? To takie nieodpowiedzialne. Mamo, tylko nie to. Nie chcę tego słuchać. Ble, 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 bla, bla, bla. Oby to zadziałało. Ach, wystarczy.
Hmm.
To jest kropla, która przepełniła czarę. Oddaj mi wszystkie pieniądze. Ej, mamo, serio? Oczywiście. I chcę z powrotem moją złotą kartę. Dobrze, jak sobie chcesz. Złoto i klejnoty. Dobra, zabieraj wszystko. Nie potrzebuję ich. Zobaczmy, jak poradzisz sobie bez nich. A teraz idź do swojego pokoju. Jak miło jest mieć wygodny samochód. Przejażdżki są super. Mamo, żartujesz sobie? A co ze mną? Przepraszam, dziś musisz iść pieszo. Myślisz, że to jest zabawne? No dobrze, łatwizna. Miłej podróży, skarbie. Dobra, muszę iść do szkoły. Co w tym złego? O nie, głupie gałęzie. Ale to nic, wszystko gra. Uda mi się. Fuj, czemu tu jest tak brudno? Jejku. O, wow, co jest z tobą nie tak?
Hmm.
Nawet nie pytaj. Dobra, jak chcesz. O nie, moja złota karta. Teraz mama ją ma. Jak mam otworzyć szafkę? Chwila, zapomniałam czegoś. Siemka! Cześć dziewczyny. Ta karta jest bardzo przydatna, prawda? Tak, bardzo. Możesz mi ją dać? Tylko na chwilę. Co? Chyba śnisz. Ona jest moja. Powiedziałam oddawaj, albo sama ją sobie wezmę. To się jeszcze okaże. Ej! Zabieraj ode mnie łapy. Nie dostaniesz jej.
Hmm.
Nie szkodzi. Może tekturowa karta zadziała. Nie, głupia tektura. Dobrze, nie potrzebuję szafki. Papier toaletowy i długopis. To lepsze niż nic. O, przepraszam, czy się spóźniłam? Oczywiście, że tak. W tej chwili zabieraj się do pracy.
Hmm.
Tak, jak zwykle. O nie, jak mam teraz uczyć się w szkole dla bogaczy? Liczenie na banknotach. Nie stać mnie na to.
Wow.
Eksperymenty chemiczne ze złotem? Tak, są dla mnie za drogie. Zobaczmy, czy cokolwiek z tego zadziała. Cóż, nie mam wyjścia. Mogę pisać błyszczykiem. To jest niedopuszczalne. Dostaniesz jedynkę.
Hmm.
Jedynkę? To szaleństwo, przecież to jest piękne.
Wow.
Wow, ona zupełnie nie ma talentu. O nie. Co to za zapach? Pachnie biedą. Nie pasujesz tutaj.
Mam ochotę na coś słodkiego. To jest świetne. Tu mają najlepsze desery. Kelner chce złożyć zamówienie. Tak, oczywiście. Co podać? Poproszę wasze popisowe desery. Dużo. Babeczki, ciasto, rogaliki. Jak zwykle. Super, nie mogę się doczekać. Oto twoje zamówienie. Smacznego. Ekstra, ile pyszności. Muszę spróbować każdego. Oto rachunek. Oczywiście, zapłacę. Proszę, tyle chyba wystarczy. No dobrze, muszę iść.
Bye-bye.
Pa, do zobaczenia w szkole. A co z tobą, panienko? Czy to dla mnie? Dokładnie tak. Cóż, wow, oto moja karta. Mam nadzieję, że to nie będzie problemem. A, karta jest zablokowana. O nie, co mam zrobić? Mamy pewne rozwiązanie. Nie wierzę, że to się dzieje. Mycie podłóg w kawiarni? Tego jeszcze nie robiłam. Tylko spokojnie. Cześć, mamciu. Chcesz czegoś, Marlenko? Mogę trochę gotówki? Odrobinkę. Pieniądze? Chyba śnisz. Już o tym rozmawiałyśmy. Ale to nie jest fair. Ona nigdy się nie zmieni.
Bye-bye.
A co z moją wypłatą, proszę pani?
Yeah.
W sumie to już pora. To właśnie jest moja szansa. Merci, madame.
Oh.
Dziękuję. Strażnicy? Oczywiście. Nie poradzę sobie bez ciebie. Wystarczy. Możesz iść. Hej, dzwonię po kucharza. Potrzebuję go. O, wygląda na to, że jest tutaj. Daj mi chwilkę. Hej, co tak stoisz? Dzień dobry, pani. Czy mogę otrzymać moją pensję? Ano tak, oczywiście. Jak mogłam zapomnieć? Wow, ile pieniędzy! Daj mi to. Co? Masz dziwnego wąsa. Czy ty nie masz wstydu? Co to? Co? Co ty zrobiłaś naszemu szefowi kuchni? To ja sobie pójdę. Chwila, pomogę ci. Przepraszam, to było okropne. Może moje ulubione kosmetyki poprawią mi humor. Co? Chyba śnisz. Skończyła mi się szminka? O nie, tuż do rzęs wysechł. O, perfumy. Perfumy też. To okropne. Muszę coś wymyślić. Dzień dobry. Muszę uzupełnić kosmetyki.
Wow.
Wow, klient roku. Oczywiście, dla ciebie wszystko. Chwilka, nasi ulubieni klienci otrzymują wszystko, co najlepsze. Teraz albo nigdy. Pora na interesy. Dobrze, to to, czego ci trzeba.
Yeah. Mm.
To nazywasz luksusem. Dla mnie to wygląda trochę tanio. Muszę iść do innego sklepu. Ale jak? Nie rozumiem. Dobra impreza jest właśnie tym, czego teraz potrzebuję. Gdzie są moje rzeczy? Nie mam się w co ubrać. Cóż, muszę coś wykombinować. Jak mam to zrobić? Ach, nigdy nie skończę.
Ale to nie koniec. Idziemy.
Yes.
Hej! Spójrz na nią. Cześć wszystkim. Wow, a co ty masz na sobie? Papierowe torby? Nie rozumiecie mody. To jest najnowszy trend. No tak, oczywiście. Zobaczycie. Spójrzcie, to jest kraft. Niedługo każdy będzie o tym marzył. O, to wygląda wyjątkowo. Masz rację, to jest bardzo interesujące. To niezły styl. Żebyś wiedziała. Mówiłam ci. Hej, chcę ci coś pokazać. Pojechałam na najlepsze wakacje w historii. Zrobiłam tysiące zdjęć. Patrz! Słońce, piasek i ocean.
Wow.
Czego jeszcze potrzeba do szczęścia? Wow, co za ładny widoczek. A gdzie ty byłaś na wakacjach?
Uh-huh.
Ja? O, zapomniałam telefonu. Niedługo wrócę i ci pokażę. Muszę coś wymyślić. Dobrze. To ją przekona. Nawet nie zauważy różnicy.
Mm.
Parę ujęć i gotowe. Oto piramidy. Wyglądają jak prawdziwe. A teraz morze. Prawie słychać latające mewy. Jestem. Ach, ledwie udało mi się go znaleźć. Patrz, ja też byłam na wycieczce.
Oh.
Ale nie jest tak dobra jak moja. Koniec tego dobrego. Myślę, że powinnaś zobaczyć, gdzie cię nie ma. Czemu jestem takim przegrywem? Muszę zarobić pieniądze.
Yes.
Lemoniada? A no tak. To fajny pomysł na biznes. Gotowe. Muszę tylko zdobyć klientów.
Uh-huh. What?
Wow, czy to jest moja Marcelka? Moje dziecko zmądrzało. Muszę jej jakoś pomóc. Wow, kto to? Poproszę jedną lemoniadę. Zatrzymaj resztę. Proszę bardzo.
Wow.
Mam nadzieję, że będzie ci smakowała. Dziękuję.
Thank you.
Dziwne.
Bye-bye. Hmm.
Lemoniada. Przepyszna lemoniada. Spróbujcie. Młoda damo, weź łyka.
Bye-bye.
O nie. Ktokolwiek. Mogę jedną szklankę? Proszę. Palce lizać, mniam. Dziękuję.
Mm?
Hej, siostrzyczko. Oto dolar dla ciebie. Nalej mi nieco lemoniady. Proszę. Ale to jest dobre. On kogoś mi przypomina. Czas policzyć zyski. Ojejku, jestem bogata.
Ah.
No to od czego zacząć?
Hej, mamo, przygotowałam niespodziankę. To dla ciebie. Wow, dlaczego to robisz? Proszę, wybacz mi, że byłam taka straszna. No dobrze, dobrze. Wow, super, jest taki słodki. Też coś dla ciebie mam. Nie, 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 nie chcę tego. No, może odrobinkę. Miło widzieć, że w końcu poznałaś wartość pieniądza. Bardzo cię kocham. Podobała ci się nasza opowieść o córce milionerki? Czy twoi rodzice dają ci kieszonkowe? Napisz w komentarzu. I nie zapomnij dać łapki w górę, subskrybuj nasz kanał i kliknij w dzwonek. Nie przegap nowych zabawnych skeczy od Troom Troom Select.